Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu, jak się mamy? Nowy tydzień się zaczął, mamy poniedziałek. Jak Państwo wiedzą, wracamy teraz do spraw już poważnych, czyli do pewnego poważnego mężczyzny w sile wieku, którego wożą, znaczy on jest obwożony po całym kraju, teraz kiedyś było z Kolbergiem po kraju, teraz jest z prezesem po kraju. W tournée tym razem dowieziono go na wybrzeże. Jakiegoś pana wyniesiono w Szczecinie z sali, który krzyczał konstytucja. No to niepopularne słowo pewnie u naszego prezesa. Proszę Państwa, prezes okazało się jest specjalistą od tłumaczenia, dlaczego coś jest nie tak, jak być powinno. Oczywiście winni są wszyscy święci. No i ja właśnie w tej sprawie dzisiaj dwa słowa. Moi drodzy, jak Państwo wiedzą, jestem słynnym gwałcicielem i wymuszaczem. Znaczy wymuszaczem może mniej, chociaż bardzo mi zależy na Państwa dobrej opinii. Natomiast jeżeli chodzi o gwałty, to gwałty muzyczne uprawiam z przyjemnością. Gwałt na tym zespole już był popełniony bodajże w 136 i w 351 odcinku. Mogą Państwo sobie sprawdzić. Zapraszam serdecznie.
La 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 la. Wożą Jarka po calutkim kraju, szybko tak, że nie wie sam, gdzie jest. Bredzi tak, jak miewa on w zwyczaju, gadał tak, że jebał PiS i pies. Mieszkań nie ma, deweloper winny, będzie ciepło, chociaż węgla brak. Zasyp są odpowiedzialni inni, został kit, chociaż był w planach lak. Jarek, Jarek, co ty gadasz, chłopie? Jarek, Jarek, straszną robisz wieś. Jarek, Jarek, obciach w Europie. Jarek, Jarek, wyjedź w końcu gdzieś. Jarek, Jarek, twe poglądy stare. Jarek, Jarek, dziwny z ciebie gość. Jarek, Jarek, spadłeś nam za karę. Jarek, Jarek, mamy ciebie dość. La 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 la.
Ach, jeszcze bym zapomniał o imieninach, ale nie zapomnę. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj 3 października imieniny obchodzą Augustyna, Częstobrona, Cyprian, Ermegarda, Eustachy, Ewald, Ewalda, Gerard, Gerarda, Irmegarda, Kandyda, Maksymian, Romana, Sirosław, Sulibor i Teresa. No to wszystkiego dobrego, moi drodzy Państwo. Żegnam się z Państwem serdecznie. Bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Kłaniam się, do zobaczenia. Udostępniajcie.